I może bym prosił pana rektora o zabranie głosu, wypowiedzenie paru słów o festiwalu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, bardzo jest nam miło, że jesteście tutaj licznie na tej konferencji prasowej. Bowiem w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego ten festiwal muzyki, który my nazywamy Ursynaliami, już od lat wpisał się w taką tradycję naszej działalności. Bowiem uczelnia wyższa to nie tylko nauka, to nie tylko badania, ale również życie kulturalne, a przede wszystkim życie takie studenckie, bo tu bowiem kształtują się charaktery, wychowuje się młodzież i ważne jest to, by młodzież podejmowała takie inicjatywy. I jak obserwujemy, Ursynalia z roku na rok się rozrastają i cieszy mnie to, że ten festiwal jest organizowany wyłącznie przez studentów.
Przede wszystkim dziękuję władzy naszej uczelni za to ogromne zaufanie i powierzoną odpowiedzialność nam, samorządowi studentów, bo sprostać wyzwaniom organizacji festiwalu na poziomie europejskim to nie jest, nie jest lada wyczyn. Dziękujemy bardzo, panie rektorze, dziękujemy władzy uczelni. Dziękujemy naszym partnerom, naszym sponsorom, dziękujemy wszystkim mediom, które nas wspierają w tej inicjatywie.
Dziękuję bardzo i o zabranie głosu prosiłbym Michała Jelonka, frontmana zespołu Jelonek. Marynarę pożyczyć, ale muszę się odpiąć.
Nie, to już oficjalnie.
Możecie sobie Państwo wyobrazić, jakie show Michał robi na scenie w takim razie.
Dzień dobry Państwu. Kopnął mnie straszliwy zaszczyt, żeby reprezentować artystów tak wielkich jak między innymi Slayer i wiele innych wspaniałych jak Limp Bizkit. Dlatego w ich imieniu <clears throat> powiem Wam how are you? Kocham Cię Polska. I nie drążmy już tego tematu dalej, bo wyjdzie, że mój angielski jest słaby. Jak już oficjalnie wszystkie dane podajemy, to my artyści przygotowaliśmy, zabezpieczyliśmy siedemset trzydzieści pięć piosenek i osiemdziesiąt dziewięć utworów instrumentalnych. W przygotowaniu mamy sto osiemdziesiąt dwie miny mroczne, dwieście czternaście miny głupkowate, a także odpowiednie teksty od błyskotliwych, tradycyjnych jak się bawicie, po u, o, je i tak dalej. Obiecujemy serdeczną i obowiązkową współpracę ze sponsorem Lechem.
I vice versa powiedział. <laughs> Trzymam za słowo. A potem oczywiście z Lasami Państwowymi. Jako artyści ustalamy, że trzech artystów się upije do nieprzytomności i zrobi skandal. To jest ukłon do mediów. Nazwiska jeszcze nie ustalone, bo jest za dużo chętnych na razie. Ale nie bójta się. <laughs> Także dziękujemy bardzo władzom y, uczelni, studentom. Trochę taki kredyt zaufania dajemy, że będą ładnie przetupywać. Życzymy miłej i lubieżnej zabawy, bezpieczeństwa, odpowiedzialności, te inne tam <laughs> różne rzeczy. Także proszę o oklaski. Dziękuję.
Przekazanie.
Tak naprawdę Ursynalia w ciągu tych ostatnich trzech lat mocno ewoluowały. Urosły do rangi festiwalu ogólnopolskiego, europejskiego. Edycja dwa tysiące jedenaście, już bliższa, mam nadzieję, że większości z Państwa bardzo znana. Ponad sto dziesięć tysięcy osób, już zespoły z wyższej półki. Korn, Guana Apes, Alter Bridge, Simple Plan, Turbo Weekend, dużo polskich znanych gwiazd. W tym roku impreza również wypada pierwszego, drugiego, trzeciego czerwca, czyli tak samo jak rok temu, ale w tym roku mamy piątek, sobota, niedziela, czyli weekend. Miejmy nadzieję, że będzie spokojniej na Ursynowie, chociaż nasza impreza pokrywa się z dniami Ursynowa, więc będzie do wyboru. Jak komuś nie będzie pasował Slayer, można zawsze pójść na Dodę, na Kopiec. Dwie sceny. Scena główna i open stage. Teren kampusu i teren festiwalu. Niezmienny tak samo jak rok temu. Aha.
Ale jednak zmienny, no, jak widać. Byśmy prosili kogoś z obsługi technicznej. Scena się powiększyła trochę.
Ale to samo było w zeszłym roku.
O. Dziękujemy.
Nasza impreza będzie zabezpieczona przez ponad dwieście pięćdziesiąt osób służb ochroniarskich. Dodatkowo będziemy ściśle współpracować z policją, jak również na terenie imprezy będą karetki pogotowia. Chociaż no, są one potrzebne, ale mając doświadczenie z roku poprzedniego, to ani razu karetka nie wyjechała z terenu imprezy przez trzy dni festiwalu. Dwa, dwa skręcenia kostki od podskoków pod sceną i jedna osoba, dwie wybite jedynki od machania głową pod sceną. <laughs> Ktoś sobie zapomniał, że ma barierkę przed sobą.
No, czyli ktoś będzie miał dwie jedynki, już ma i będzie pamiętał, że wybił je na Kornie.
A więc zaczniemy od gwiazd dnia pierwszego, czyli to jest piątek, pierwszego czerwca, Limp Bizkit U S A, oczywiście i Slayer. Pozostałych artystów, którzy pojawią się również na scenie głównej, to będzie Lux Torpeda, Lipali, Noko i Ametria. No i Open Stage, o którym mówiliśmy, o którym mówił Michał właśnie, e, nowość na naszym festiwalu. Jak wygląda program dnia pierwszego? Otwarcie Noko, później Ametria, Lipali, Lux Torpeda, Slayer. Gra godzinę dwadzieścia i później finalista konkursu kapel Limp Bizkit zamyka dzień pierwszy, sobota. Również zaczynamy main stage, kolejne dwie gwiazdy Nightwish z Finlandii oraz In Flames ze Szwecji. Pozostali artyści tego dnia, którzy wystąpią na scenie głównej, Michał Jelonek, bo Michał się pojawi dwukrotnie na festiwalu. W projekcie Hunter i w projekcie swoim własnym. No i scena Open Stage, Monster, czyli kolejna z gwiazd zagranicznych, tym razem z Wielkiej Brytanii, warszawski też, czyli T D i numer raz oraz zespół Poważenika Boom trzy. No i tu uwaga, kolejny program, to jest jak się kształtuje sobota tym razem. No i niedziela, tu kolejny zespół, Billy Talent z Kanady oraz Mastodon ze Stanów Zjednoczonych. No i między innymi, jak mówiłem, właśnie Michał Jelonek z zespołem Jelonek. Gojira, kolejna gwiazda z Francji, to chyba najcięższy zespół, który zagra na tegorocznej edycji Ursynaliów oraz legenda polskiej muzyki Armia i zespół Believe. Z kolei na Open Stage pojawi się Awolnation, który jest taki, można powiedzieć, przedstawicielem Electro Open Stage z Wielkiej Brytanii. Jak wygląda tym razem niedziela? Otwarcie jest również godzina czternasta. Zaczynamy finalistami, później Believe, Armia, Gojira, Mastodon, Jelonek o godzinie dwudziestej, finalista konkursu kapel i kończy występ Billy Talent.